Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Pro Sport-Militaria. Dzisiaj krótko, jak zamontować tłumik do karabinka Challenger Bullpup. Wiem, że wielu klientów po prostu rejestruje te wiatrówki i ma bardzo dużą energię w nich, czyli karabinki typu FAK o dużej energetyce, czyli powyżej nawet 50 i powyżej 100 Jouli. Więc generalnie tłumik z taką przejściówką, kupujecie przejściówkę Dony FL A83 z gwintem pasującym do tego kołnierza lufy. Zobaczcie, tutaj macie taką zaślepkę z tym samym gwintem. Wykręcacie ze swojego Challengera, kładziecie. Tutaj macie nową końcówkę. Ja już z niej zdjąłem nakrętkę. Smarujecie smarem silikonowym. Polecam ten smar silikonowy. Nano Grace, bardzo fajny. I wkręcamy sobie końcóweczkę z wyjściem na 1/2 UNF i macie już adapter zamontowany. Teraz bierzemy jakikolwiek tłumik z gwintem 1/2 UNF i przykręcamy, czy z gwintem wewnętrznym. Akurat ten tłumik to jest niskobudżetowy, pasuje tylko do 4,5 do 5,5, więc jeżeli było to by to 5,5 mm, by się nadał. Jeżeli będzie to kaliber 6,35 i 7,62, musi być tłumik celowany, czyli nadający się uniwersalnie do 6,35 i do 7,62. Przy dużych energiach polecam już coś takiego jak Dony FL. Nieważne, czy to będzie Tanto, Yokozuna, Sumo i tak dalej, ale generalnie tą markę. No i przejścióweczkę macie, przejścióweczki są u nas na stronie, dodam link w komentarzu do tego filmu. Dzięki, hej!